No witam, witam. Pokażę, co teraz tam na warsztacie płodzimy ciekawego. Yy, jest popołudnie, wtorek, dzisiaj drugi, czyli to jest ten sam dzionek, w który byliśmy montować silnik w Poznaniu. Zostało jeszcze kawał dnia, więc obejdę na szybko, pokażę, co mamy do zrobienia, co dzisiaj klienci nawieźli. Tu coś takiego, taką kubotkę klient przywiózł sobie z Belgii. Tak widać, się bardzo do niej podobierał, może nawet i lepiej. Będziemy mieli trochę mniej pracy, żeby się do tego wszystkiego podostawać. Yy, tu problemem jest w tej maszynie to, że pali, wszystko działa, tylko nie ma jazdy. Ale mi się wydaje, że tu klient mi wszystkiego nie mówił tak jak trzeba, bo nie wszystkie funkcje hydrauliczne też działają. Czyli nie ma jazdy na jednej i drugiej gąsienicy, działa tylko pług, obrót i, i któraś funkcja albo ramię, albo łyżka, już teraz nie pamiętam. Także albo będzie problem w rozdzielaczu, albo jedna sekcja pompy w ogóle nie pracuje. <clears throat> Także, także będziemy to sobie, będziemy to sobie diagnozować. Może jutro, może pojutrze. No tutaj leżą jeszcze te wózki, które, które wcześniej porozbieraliśmy. Tulejki przyszły. Materiał na, na ten wał przyszedł dzisiaj. Leży, tego za chwilę tam pokażę. Albo nawet w sumie nie pokażę, bo jest zapakowany, a nie mam nożyka przy sobie. No także jest materiał na nowy wał. Pójdzie to do, do tokarza. Jutro musi zrobić tutaj to siodło pod docisk. Tuleje mamy, poprzebijamy i wózki będą gotowe. Tutaj sobie leży ten materiał. To jest naprawdę kawał materiału, to jest fisto, metr trzydzieści długie. Pełny. Nawet nie wiem, ile to waży, gdzieś tu podali. No ale tak strzelam na oko, pewnie z jakieś osiemdziesiąt kilo ma, a może z dziewięćdziesiąt. No także to jutro do tokarza muszę zawieźć. Tutaj coś przyszło, nawet nie wiem jeszcze co. Yy, tu już tam zrobione dla fermy kur yy, dwa węże, już tu leżą jakiś czas, ma klient sobie przyjechać je zabrać, były nowe końcówki zakowane. Tutaj wąż do, do Kerchera, nowe końcówki, no właściwie nie, cały wąż trzeba zrobić nowy i założyć nowe końcówki. No, co my tu jeszcze mamy? Yy, przywiózł też mi klient ten, co przywiózł ten niebieski wąż. Przywiózł mi szybko złącze od, od Volvo chyba, z tego co pamiętam. No może nie, mniejsza o to, nie jest to takie ważne. Dobra, brama się otworzyła, otworzyła.
Yy, przywiózł też sworzeń na wzór, żeby to przymierzyć po tulejowaniu. Jest to stalowe, będzie można to pewno wyspawać. O, taki luz. Tu jest troszkę lepiej, ale to tylko troszkę lepiej. No, także to jest zrobione. Tu leży sawerek, którego y, tylko przeglądałem, bo to jest sawer y, z, z Bobcata, w którym była ta pompa. Tutaj klient zabrał korpus, wałek i różne takie tam duperele, bo pojechał sobie gdzieś znaleźć pompę używaną, żeby miał po prostu na wzór. Ona się mocno zmieliła. Przywiózł też ten silnik, żeby do niego po prostu zajrzeć, więc on nie był ani naprawiany, remontowany, nic z tych rzeczy, po prostu tylko był dekiel zrzucony, wyjęty cylinder z tłokami, to wszystko było wydmuchane, przemyte, złożone z powrotem. Trochę tam jakichś drobnych wiórów było, więc była okazja usunąć. To żółte coś stoi i nam zgania sen z powiek cały czas, bo jest to jakiś problem z blokującą się albo hydrauliką, albo jeszcze tą płytą. To będziemy próbować to jutro do tego dochodzić. <clears throat> Poza tym elektryka tu działała, wszystko było git, teraz znowu się coś pokićkało, jak się załącza agregat hydrauliczny tam z przycisków, żeby, żeby ten, ta płyta chodziła sobie tył, przód, tył, przód, nie, nie działa, to nie załącza się silnik, więc jeszcze będziemy czekać tutaj na pomoc elektronika, który ma tu przyjechać do tego zajrzeć. Tutaj maszynka, nie wiem, czy ona już była na którymś filmie, czy nie była, już nie pamiętam. Wacker Neuson. No momencik, to podeprę go na kijku. No, w tym wakerku, w tym wakerku problemem był, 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 był wyciek. Był wyciek tutaj z elektrozaworu, z tego, tak widać, jest ładny, błyszczący, nowy. Wyglądało najpierw, że jest problem na uszczelniaczach, uszczelniacze żeśmy wymienili. Po próbach wychodziło, że jednak nie cieknie, ale jak maszyna wyjechała na zewnątrz, już właściwie była praktycznie skończona. Się okazało, że dalej plamka oleju jest, no więc się okazało, że jest nieszczelny, przetarty, pęknięty, raczej pęknięty. Cały ten żółty trzpień, ten brązowy, który tu jest, który współpracuje tam z wewnątrz jest suwak, a, ze, a na zewnątrz jest uzwojenie elektryczne, które, które tym elektrozaworem steruje. No i tu jeszcze ostatnia rzecz, którą mamy do zrobienia. Taki H D S-ik Palfingera. Problemem jest te dwa siłowniki, które wysuwają teleskopy. Jak się maszyna uruchomi, załączy pompę, ta sekcja jest od tego. Coś dzieje się takiego, że sam się teleskop wysuwa. Będzie się wysuwał tak długo, aż się wysunie sam do końca. Więc takie coś też jeszcze będzie do zrobienia. Dobra, to było na tyle. To najwyżej ciekawsze rzeczy dogramy później.